Jest to absolutnie niezwykłe wydarzenie. Dla mnie osobista satysfakcja, że tutaj na Mazurach, w Mikołajkach, w Starych Sadach udaje się nam realizować taką opowieść tak naprawdę o sztuce. To, że można spotkać tutaj naprawdę wybitnych przedstawicieli polskiego współczesnego malarstwa, jest ogromnym w ogóle sukcesem. To, co my robimy, to pozwalamy tak naprawdę i mieszkańcom Mikołajek, mieszkańcom Mazur, ale i turystom przybliżyć tą sztukę, bo dzisiejsza wystawa do oglądania to naprawdę spotkanie z wysokiej klasy sztuką.
Po raz siódmy w Starych Sadach w Mikołajkach organizowany jest plener malarski wybitnych twórców współczesnego malarstwa. Jeśli chodzi o dzieła, które tutaj powstają w trakcie 2 tygodni, są to prace w różnych technikach malarskich, począwszy od oleju, poprzez akryl, akwarelę. Wśród prac stworzonych tutaj są tym razem dzieła Bogny Misztalskiej-Jarzębskiej, która nową metodą, zaproponowała nową metodę emalii, wypalanej emalii, która kolor w zasadzie uzyskuje dopiero po wypaleniu. Także jest to najnowsza metoda. W tym roku mamy również fantastyczne dzieła Włodka Kwiatkowskiego, które są trójwymiarowe i bardzo nam miło, że możemy właśnie na tej wystawie tutaj w Mikołajkach po raz pierwszy te dzieła przedstawić. No cóż jeszcze mogę dodać? Aura, jaką tutaj te Mikołajki nam stwarzają rokrocznie, sprzyja naprawdę powstaniu co najmniej kilkudziesięciu dzieł. Oczywiście nie są wszystkie, które są na wystawie, albowiem większość prac malarze przywożą ze sobą, natomiast duża część powstaje tutaj.